Joanna i Kamil zyskali dużą sympatię w minionym sezonie Rolnika. O parze rozpisały się niemal wszystkie media, gdy okazało się, że w finałowym odcinku Kamil postanowił oświadczyć się swojej ukochanej. Para szybko poinformowała, że mają już wstępną datę ślubu i uroczystość odbędzie się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Joanna przyznała również, że zakochani postawili na styl rustykalny, bo oboje kochają wiejskie klimaty. Joanna pozostaje w stałym kontakcie ze swoimi fanami na Instagramie i chętnie odpowiada na ich pytania dotyczące związku z Kamilem, czy odsłania przed nimi kulisy programu, który przyniósł im rozpoznawalność. Rolniczka organizuje również sesje Q and A. Ostatnio wyjawiła, że bardzo tęskni za swoją rodziną. Co prawda wraz z Kamilem pojechali ją odwiedzić, jednakże wizyta szybko się skończyła i musieli wracać w rodzinne strony rolnika. Dziewczyna szybko przeprowadziła się na gospodarstwo rolnika i rzadko teraz widuje swoich bliskich. Dopiero po dwóch miesiącach od ostatniego spotkania pojechała w rodzinne strony. Dziś mi strasznie ciężko z powodu powrotu od mojej rodzinki. Jednak tęsknota swoje robi. A z drugiej strony jestem też szczęśliwa, ponieważ znowu zobaczę Kamila rodzinkę, pisała na Instagramie. Joanna przyznała, że dom Kamila traktuje już ja swój własny, ale nie zmienia to faktu, że trudno jej opuszczać najbliższych. Czuję, że wracam do domu, ale też jest mi ciężko, bo opuszczam dom. Oba miejsca traktuję jak mój dom, wyjawiła.